Niby taki Saigon mają w Czechach i nie można tam już nic. A tutaj u nas w Polsce na parkingu same czeskie auta. Czyli przyjeżdżają do nas na wycieczki.
Czy my byśmy mogli pojechać teraz na czeską stronę?
Na granicę? Nie wiem. Dobra, idziemy zobaczyć kopę śmierci. Stromo tutaj. Ale chcemy zobaczyć tą czachę w, zrobioną w skale. Poczekaj, Madzia. Nie jedz takich niezdrowych rzeczy, bo... No.
Bo?
No zaraz ci coś powiedzą, nie?
Na coś trzeba umrzeć.
No dokładnie. Lepsze to niż to, co teraz się dzieje. O, fajne skałki. Magda, gubisz jedzenie. Ale skała i widoczki. Madzia, zaczekaj. Poczekaj, kobieto, na mnie. Bo ja dziś nie mam kondycji. Jestem chory, więc widzisz, jak jest. Ale widoczek. Ha! Czyli chyba to jest ta kopa śmierci. To, to chyba nie jest ta czaszka ze skały, o której ja mówiłem.
Wow. Zaraz się odezwie mój lęk wysokości.
Ale widoczek. Jacie. No i tam mamy szczeliniec. Pierwszy raz tu jesteśmy. Kopa śmierci to się nazywa. No, stąd się zwalić to dzięki. To jest taki... Nie, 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 nawet nie chcę patrzeć w dół, bo ja mam lęk wysokości. Ale dronem bym polatał, tylko że tak wieje. Ojejku. Ojejku, jak tam jest bardzo w dół. Pięknie, nie? No i tam jest ten balkonik, na którym żeśmy przed chwilą byli. Ha. O, ktoś powiesił flagę. Biało-niebieska to co to? Papieska?
Wydaje mi się, że tak.
Bu.
Hmm. Ha. Tak. Co? Byli młodzi, wrażliwi, pełni radości życia, zginęli od kuli zabójcy na turystycznym szlaku w górach, które tak kochali. Ha. W tym dniu w dziewięćdziesiątym siódmym roku zostali zamordowani studenci Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Anna Kędrowska, Robert Odrzga, pracownicy i studenci. Czyli to jest takie coś. Nawet nie wiedzieliśmy.
No i szukamy, szukamy i znaleźć nie możemy. No i szukamy dość długo już. Pogoda się robi coraz gorsza i jest coraz chłodniej, a tego czegoś nie widać. Doczytaliśmy w internecie, bo w końcu udało nam się połączyć, że to jest poza szlakiem, więc formalnie nie ma żadnej ścieżki takiej głównej oznaczonej do tego miejsca, czyli do tej czaszki, bo to jest poza szlakiem, a poza szlakiem formalnie nie można chodzić. Ludzie w internecie z racji tego, że nie można chodzić, nawet jak byli, to nie chcą się podzielić informacją, gdzie to jest, więc... No, żalek. My jak znajdziemy, to powiemy. Jak znajdziemy. No i póki co nie udało nam się znaleźć, chociaż wydawało nam się, że chyba jesteśmy w takim miejscu, że powinno to coś być. Ale nie było. No i powoli robi się tak szaro ponuro, więc trochę jesteśmy już zrezygnowani. Myśleliśmy, że to będzie łatwiejsze. Nie wiem dlaczego taka fajna rzecz jest ukryta dla turystów.
Beating on my neck. Swear I always saw the future in you, in us. I'm still rocking what you paid for. I don't care about the other night. Even
No i powiedz mi, czy to jest normalne? Park Narodowy uważa, że to miejsce powinno być niedostępne dla ludzi. Ludzie szukają sami. Ścieżek jest pełno wszędzie wydeptanych, bo szukają wszyscy tej czaszki.
No, zamiast wyznaczyć.
Zamiast wyznaczyć szlak tylko do tego miejsca, wszystko jest zadeptane, wszędzie, każ- za każdym kamieniem, bo wszyscy szukają. I czy to jest mądre? Bo jeden jakiś pan siedzi przy biurku i uważa, że tak powinno być.
A w Czechach to jest tak, że wszystkie takie atrakcyjne miejsca są nie dość, że zaznaczone, tabliczki, że tu jest to i to.
No. Ta.
Rozczarowanie duże niestety. Bo długo krążyliśmy i nic nie znaleźliśmy.
Mhm. Patrz ile czasu. Masakra. Szukają. Nie jest za szlak.
No, wszędzie jest wydeptane.
Za każdą górką, za każdą skałką.
Bo wszyscy szukają tego jednego miejsca.
Ludzie wszędzie wszystko zadeptują.
A wystarczyłoby wyznaczyć miejsce, znaczy wyznaczyć trasę do tego miejsca i nie byłoby większego problemu.
A ludzie i tak pójdą, bo szukają.
No bo są ciekawi, bo to jest coś, co jest naturalnie fajne, to jest w naszym kraju.
No. To jest naturalną atrakcją.
Ja nie rozumiem takiego...
Popatrz, popatrz tutaj, szlak idzie tędy. Zobacz, jak jest tam wydeptane, zobacz, jak jest tam wydeptane, zobacz, jak jest tam wydeptane. Za każdą jedną skałą. Za każdą.
Przecież to wiadomo, że ludzie będą chodzić, bo to jest fajnie, tutaj jest atrakcja. Zresztą ja nie rozumiem zakazywania obywatelom wchodzenia do miejsc publicznych, które są utrzymywane z naszych pieniędzy.
Nie, bo to wiesz, uważają, że, że ludzie to zniszczą, zadeptają. To tak samo można powiedzieć, że błędne skały zadeptają, szczeliniec zadeptają. No wszystko najlepiej zamknąć. No i dalej szukamy. Kurde, noc nas zastanie. Dobrze, że w kamperku ciepło. Zaraz obiadek. I co? Lipa.
Nie, nie no, tam jest...
No i właśnie o to mi chodzi. Popatrz, wszędzie są wydeptane ścieżki. Wszędzie.
A ja idę tam, gdzie wydeptane, bo myślę, że to tu.
No ale formalnie nie wolno, bo formalnie trzeba iść po szlaku.
Robi się już niefajnie tak szaro ciemno. Za chwilę będzie ciemno w zasadzie, bo już mamy po godzinie szesnastej, a to już, już jest po zmianie czasu. Już wiemy, jak szukać tej y, czachy, bo pan Józef nam wytłumaczył i, i znamy takie y, charakterystyczne punkty, żeby szukać, ale boimy się tam... Y, y, prze, <laughs> boimy tam... Bo Jezus, <laughs> no to jest. Boimy się tam iść, żeby się nie ściemniło, więc y, idzie...
Ale ściemniasz.
<laughs> Więc idziemy do kampera i no, zjeść kolację, przykimać się i przyjdziemy tutaj jutro po prostu. Tak będzie najprościej.
Idziemy w dzień normalnie, bo zaraz będzie ciemno. To jest masakra.
No.
Tak szybko się robi już ciemno. Ach.
Niestety, już czas zimowy.
No tak.
Na zewnątrz zimno, to trzeba zrobić herbatkę, żeby się zrobiło ciepło. Co prawda w kamperze jest fajnie, ale zmarzliśmy trochę. Niby byliśmy ciepło ubrani, ale zmarzliśmy. Także herbatka, potem jakieś, no jakaś kolacja, Netflix i nam zleci wieczór, a zwiedzanie dokończymy jutro. Nie wiem, czy pokazywaliśmy nasz czajniczek już?
Nie wiem.
Taki żeliwny mamy fajny. Specjalnie kupiliśmy go do kampera, bo fajnie podtrzymuje temperaturę. Jeśli nie wypijemy całej herbatki, która się tutaj uparzy, no to podtrzymuje, że ona jest długo ciepła. No i fajne jest właśnie do parzenia herbaty, która jest z fusów. A ja bardzo dużo zbieram różnych ziół, także tutaj akurat parzy się pokrzywa, także idealnie. W domu też nam się sprawdza.
Co to za zielsko mi zrobiłaś?
Już mówiłam, pokrzywa.
Aha, no tak, pokrzywa.
Na Alzheimera.
Aha, no widzisz, to dobrze, to pokrzywa może być.
<laughs>
Wiesz, jak mnie Niemiec zaatakuje, no to...
Prędzej cię Polak zaatakuje niż Niemiec.
O, pozdrawiamy Czarnków.
Tutaj też przyjechali kamperami dzisiaj. Ogólnie jest dużo więcej osób niż było wczoraj. Ojej, to nie fajnie. Gdybyśmy wiedzieli, że dzisiaj będzie tak strasznie dużo ludzi, to byśmy jednak ryzykowali wczoraj i po ciemku znajdywali tą czaszkę. A teraz to trochę będzie ciężko, bo więcej osób będzie ją szukać, więc większe prawdopodobieństwo, że ktoś się zorientuje, że ktoś tam chodzi, a nie wolno, nie? No.
Bo szybko, jak nie wolno.
<laughs> Jak nie wolno, to szybko. No, bo tak jak mówiliśmy, to nas ogólnie... Znaczy, z jednej strony to rozumiemy, że chodzi o to, żeby nie niszczyć przyrody i tak dalej, i tak dalej. No, logiczne, ale trzeba też myśleć racjonalnie, skoro ludzie i tak chodzą, a skoro chcą dbać o przyrodę, to powinni wytyczyć jakąś ścieżkę, tak żeby ludzie tylko tą ścieżką jednak dochodzili, skoro i tak chodzą, a nie depta, a nie deptali tylko, a nie, <laughs> Marek, teraz to, kurde, chciałam powiedzieć, że, że nie deptaliby wszystkiego dookoła, no logiczne, nie?
Ale wystarczy wytyczyć szlak. Tak, dochodzenie też jest ważne.
Trzeba myśleć racjonalnie, no, bo wiedzieliby gdzie, ale chyba chodzi o to, żeby nachapać mandatów, wiecie jakie czasy.
Nie deptaliby, bo by nie szukali, nie? Bo wiedzieliby, gdzie jest.
Dzisiaj świata nie widać.
Jesteśmy we mgle.
O. Bardzo ważne w znalezieniu tego miejsca jest lokalizowanie takich kamieni jak tutaj. Krzyżyk i tu jest akurat numer dwa, a my szukamy numeru...
Nie. Nie mów.
Aha, dobra. <laughs> Czemu? On mi zabrania.
Ciekawe, czy uda nam się dzisiaj znaleźć.
No, znamy takie punkty charakterystyczne, które mają nam ułatwić, ale zobaczymy.
No, ale dzisiaj, ale dzisiaj dużo ludzi, szok.
Nie, to trudno.
Niby takie...
<laughs> Ale dzisiaj dużo ludzi, a w ogóle nie ma ludzi, a wokół.
Nie no jest, patrz, przed nami ludzie, za nami ludzie, wszędzie są ludzie. Wiesz, o co chodzi? Myślałem, że tylko na Szczeliniec i na Błędne Skały ludzie mykają, a popatrz, tutaj też.
Czyli okazuje się, że wczoraj nie byliśmy blisko. Znaczy nie, że przeszliśmy, bo tak myśleliśmy, a my doszliśmy dotąd i cofnęliśmy się, bo myśleliśmy, że jesteśmy za daleko. A to dalej trzeba iść. Marek, chciałeś ten? Ostatnio jeść grzyby? Proszę bardzo. Te aż normalnie się proszą, żeby je zjeść.
Ale jakie ładne.
No.
Muchomorki.
A podobno y, Rosjanie jedzą muchomory.
Bo...
Wiedzą, jak je przyrządzić, żeby już nie były trujące.
No to widzisz, tak jak ryby fugu też yy, niby się nie je, a się je, nie? Trzeba wiedzieć, jak przyrządzić.
A pamiętasz, jak my mieliśmy rybę fugu w akwarium?
No mieliśmy, Magda ją karmiła zawsze.
No, lubiła mnie.
No.
Miała na imię Hektor. <laughs>
I machała płetwą zawsze, jak Magdę widziała, jak pies. I szczerzyła kły.
I...
Miała dwa zęby jak nutria i się śmiała do niej.
No, ale niestety zdechła nam.
No. Zdechła. To był przypadek, bo sprzęt zawiódł, nie ryba.
Wyjechaliśmy, zostawiliśmy wszystkie podajniki, wszystkie pompy automatycznie się miały włączać, a akurat w tym akwarium się wyłączyły.
Nie wyłączyło, tylko zablokowało.
No, dobra, idziemy dalej. No i właśnie to jest to miejsce bardzo ważne w szukaniu tego miejsca. <laughs> Miejsce w szukaniu miejsca. <laughs> Kamień sto czterdzieści dwa. No i teraz trzeba bardzo uważnie się rozglądać. Rozglądamy się. I co trzeba zobaczyć?
<laughs> Kamień z napisem sto czterdzieści.
Kamień z napisem love. Jest. I tam wydaje mi się, że jest ta brzoza.
Nie wiem.
Tamta brzoza to chyba to jest.
Weź to nagraj.
Czyli mamy kolejny kamień sto czterdzieści, on jest na ziemi. Myślałam, że będzie bliżej tamtego, ale jest kawałek jednak. I tutaj jest jeszcze jakoś... Yy...
Dobra, nieważne.
Kurczę. Za... Nie umiem zapamiętać tyle informacji naraz. Chyba jestem stara. Jest, jest, czekaj. Tutaj, gdzie ta brzoza? To chyba ta brzoza? Zaraz zobaczymy. Czy to ona?
Tak.
Tak, to ta? Dobra, i tu mamy brzozę z X-em.
No.
I gdzieś tutaj to ma być. Blisko. Tu chyba. Idziemy?
Tak.
Nikogo nie ma? Tam oni już poszli. Jazda. Mamy cię. Tyle godzin szukania wczoraj. Jest, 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 jest. Ale jest super. Niesamowite. Ciekawe, czy to ktoś zrobił, czy to naturalne. Szok, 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 szok.
No i udało się znaleźć. Okazało się, że jest to bardzo łatwe do znalezienia, więc... I to jest dosłownie... Od szlaku to jest kilkadziesiąt metrów, więc nie rozumiem, dlaczego nie wyznaczają trasy do tego miejsca.
Zwłaszcza, że widzimy, ile ludzi chodzi i szuka. Wszędzie są wydeptane ścieżki, za każdą skałą, to co już mówiłem. To jest nienormalne, to jest chore, że ludzie chodzą po całym lesie i niszczą, niszczą wszystko, tylko dlatego, żeby znaleźć jedną rzecz.
Zamiast wyznaczyć tą ścieżkę, także...
Ktoś, kto tam jest na górze, powinien o tym pomyśleć.
No, skoro, jeśli faktycznie się dba o przyrodę, to powinno się myśleć po prostu, no,
Nie, to się nie dba o przyrodę, tylko o kabzę. Tylko i wyłącznie.
no, tak.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o kasę, nie?
Także znaleźliśmy, jesteśmy zadowoleni, teraz uciekamy dalej.
No i tak jak widać, ten parking tutaj do tej czaszki jest cały zawalony. Cały. Po drugiej stronie jest też zawalona ulica. Na dole jest parking też cały zawalony. I wszystko tylko dlatego, moim zdaniem, bo pan Pinokio wymyślił, że zamyka kraj od przyszłego tygodnia.
I wszyscy się śpieszą, no tak.
I wszyscy się śpieszą pochodzić po górach, bo jak mają zamknąć ludzi w domach, no to
No, nie wpuszczają do lasów, to jest absurd.
no, to jest absurd. No, co zrobić? Także dziękujemy Pinokiowi. To wszystko dla naszego dobra. Takie cudeńka. Dwa nowe chimerki.
To wyjdzie takie wszystkie,
Strasznie dużo. Tyle co dom.
ale nie nasz.
No a my mykamy do swojego staruszka, którego mamy niżej na parkingu i gnamy dalej. Więc jedźcie z nami.
No i mały przystanek. Nie wiem, czy słyszycie, bo ciągle jeżdżą samochody. Jesteśmy w Dusznikach, Zdrój. I tutaj jest taki budynek. Oczywiście światło świeci nie tak jak trzeba. I to jest Muzeum Papiernictwa, w którym jeszcze ja nie byłam. Marek był?
Ale za dziecka.
Za dziecka, czyli tak jakby nie był, bo to było tak dawno. I kiedyś musimy go odwiedzić, ale teraz już jest wszystko pozamykane decyzją rządu, niestety. Więc no niestety, nie pokażemy w środku. A szkoda, bo pewnie byłoby fajnie. No i to jest kolejne miejsce, które chcieliśmy Wam pokazać, czyli torfowiska pod Zieleńcem. Też pierwszy raz tam będziemy. Także jeszcze nie wiemy dokładnie co i jak. Tylko tyle co z internetu.
Tam, tam do góry.
<laughs> Tam do góry.
Madzia, co to za zbaczanie ze szlaku? Co to ma być?
Posikałam jakieś grzybki.
Aha.
Teraz będą grzybki halucynki.
<laughs>
Marek uparł się na grzyby, więc znalazłam. Tutaj jest akurat robaczywy, a tu jest nowszejszy. O, chyba nie robaczywy. Biorę ze sobą. Może jest więcej, to będzie jakaś zupa albo coś.
No i chyba dotarliśmy do celu.
Chyba ta, no, tam jest, no.
Tak? Ha. No to fajnie. Czyli jesteśmy na torfowiskach pod Zieleńcem. Koło Dusznik, tak? Duszniki?
Tak, to
No. Blisko Zieleńca.
Myself, I wanna feel calm, but I'm getting lost. I still believe I'm not giving up. I want to get up, but then I run away, run away, run away.
Czyli to są takie bagienka, tak?
Tak, no torf się robi sam, nie? Są takie torfowiska, które są jakby wydobywcze, nie? Później z tego robią, no pakują w woreczki i możesz sobie kupić torf w briko.
Aha.
Tylko wiesz, wtedy to są inne, nie? Troszeczkę.
Takie bardziej chyba plantacje, a nie dzikie, nie?
No tutaj to już jest taki, wiesz, pomnik przyrody. <laughs> Dlatego są podesty, można połazić, zobaczyć jak to wygląda. No fajnie. Niby nic, a coś. No i idziemy dalej. Ludzie idą do góry, gdzieś tam wysoko dalej.
Ale nie ma oznaczeń.
To też idziemy. No nie ma znaczeń jako takich.
Nie ma ani szlaku, nie ma ani żadnych strzałek.
No jest szlak niebieski, ale rowerowy.
Jest tylko droga, ale no i, no i co jakiś czas jakiś szlak.
I tam na górze widać, że ludzie idą dalej, więc idziemy za nimi. No tak dziwne info. Bez info. Madzia, chyba jesteśmy blisko. Zobacz.
Ale jakie to kamienie fajne.
Zobacz, Indianie zostawili nam znaki.
<laughs> No tam też są dalej.
Tutaj i tam dalej też.
Ale jakie fajne te kamienie do obłożenia domu by były, nie? Albo do ogródka.
Eee, tam.
Ładne takie.
Już pewnie, już byś targała, nie?
No.
Niektórzy widać nie lubią chodzić. Autem muszą po lesie sobie pojeździć.
No.
Oj, Boże, Boże. No i taka restauracja dla zwierzątek, sarenek w lesie. Tutaj się, no, stołują. Ale śmieszne. Takie pozawijane. Może jest zimne.
Przeszliśmy już kawałek za... Znaczy teraz już wracamy za te, te torfowiska, bo myśleliśmy, że będzie coś więcej, no ale nie ma. Są tylko te y, pomosty, właściwie ten jeden pomost. Wieży nie ma, bo została rozebrana do konserwacji, także, także fajne miejsce, żeby iść na spacer na przykład, tak.
Wieża widokowa, nie? Była tutaj taka.
Y, pospacerować, ale żeby coś tam zobaczyć nadzwyczajnego, to nie ma tutaj nic takiego, więc
Ale specjalnie, żeby przyjechać, to nie. No, zwłaszcza, że tej wieży nie ma, bo z niej był fajny widok na torfowisko, na to wszystko, no ale skoro jej nie ma, no to trudno. Jesteśmy zniesmaczeni.
no, no bo my mamy akurat blisko domu lasy, więc jakbyśmy sobie chcieli pospacerować, to mamy gdzie, a chcieliśmy zobaczyć coś innego, a nie zobaczyliśmy prawie nic więcej. I także jeśli ktoś ma jechać specjalnie, żeby tu się podziwiać coś, to nie warto. A jeśli na spacer, no to, to zawsze warto.
No to uciekamy z tego miejsca. Idziemy na grzyby. Zrobimy sobie
Nie możesz mówić, że na grzyby, bo nam powiedzą, że
jutro. Idziemy na... Ale nie tutaj na grzyby, no przecież...
idziemy gdzie indziej na grzyby, żeby chociaż się nacieszyć lasem kulinarnie.
No i jutro sobie weźmiemy, zrobimy makaronik z grzybami.
Według przepisu Kasi od Krystyny.
Tak, Kasi. Kasia zrobiła taki makaron, że przegięcie pały. No i obeszliśmy całe to, doszliśmy tam, rozwidlenia i wracamy. Czyli znowu jesteśmy tu. Popatrzcie. Zlewisko Morza Bałtyckiego. Hm. Na drugim końcu Polski. Morza Północnego. Jakie nazwy. Czarne bagno. Dobra, mykamy.
Mówili, że wszędzie są folie, nie?
Mykamy.
Ale zobacz tutaj.
Wszędzie.
Wygląda na to, że jest w ten sposób sadzony mech.
A to dlatego jest folia.
Widzisz?
Ja nie wiedziałem, czemu pełno folii jest w lesie.
No przecież nikt by nie powtykał tak y, folii, plastików, y, kubki, więc kładą takie chyba kubki z jakimś y, takim zalążkiem i...
Patrz. Z zarodnikami, nie? Jakimiś takimi.
<laughs> Ja to nigdy wcześniej tak nie widziałam.
No też, a pełno tej folii jest. Dlatego się zastanawiałem, czy to ludzie przynoszą, czy co?
Czyli to jest dosadzany taki mech w lesie. Ciekawe.
I tak sobie wracamy. Przez las.
I would die for a little attention. I would die for a kiss of you. I wanna be a part of your little collection. It doesn't matter what I am to you.